A to jeden z naszych obiektów. Chłopaki się tu zajmują tym obiektem. Schronem z obszarów Warownego Śląsk. Maszyna tu chodzi, bo nie ma prądu w środku. A ja wam tylko chcę pokazać, jak lokalne społeczeństwo szanuje historię. Chodzi mi o rysunki na tym obiekcie. Także ostatnio pokazywałem, jak tablice były pomalowane. A tu pokażę wam właśnie, jak jest obiekt popisany. Tu, tu macie, o.
No widać, nie?
Tu macie, jak jest popisane.
A tam było widać tylko to, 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 to wyjście takie.
Tu będzie. Tu macie też. Nie chcę tutaj tych ludzi nagrywać.
Miejscu. Tam nie jest zabezpieczony.
Także tutaj macie tablica. Była z szybą. Tabli-, tablica też. Szyba zbito. Tu macie, widzicie, jak popisane całe. Masakra, nie? No jeszcze przejdziemy z drugiej strony tutaj.
Nawet y, tutaj z wypustkami na kołnierzach Czesi.
Z drugiej strony przejdziemy. No i tu też macie. O, tu jest zarypiaszczo.
Oni mają inne podejście jak to, co się u nas dzieje.
Tak młodzież, może i nie młodzież, ale raczej młodzież szanuje historię w dzisiejszych czasach. Bez komentarzy, bez wyobraźni w ogóle, bez...
Jakby tak Wladana dobrze podejść,
No nie umiem tego skomentować po prostu.
to on by bardzo chętnie widział granicę w Bielsku Białej.
Jaki to jest schron numer, Mariusz? Schron numer trzydzieści trzy to O W S-u. Także podobno tu kolega coś opiekuje, mówi, jak pomalują na nowo, to jest parę tygodni jest to samo, także temat jest niesamowity, wam powiem, masakra jakoś. Dobra, wszystko. Dzisiaj taki motyw. Pozdro dla wszystkich.
Raz, raz trafiłem
Jest Mariusz, a my lecimy do zasiemka.
na poziomie, no i wiesz, inaczej się...